Tak pięknie może być tylko w Wiśle. To właśnie tu do polskiej walki stulecia przygotowuje się Andrzej Gołota. Pięściarz biega po górskich szlakach, a wieczorem trenuje w ringu. Jego kluczem do sukcesu ma być odpowiednie odżywianie.
Muszę trzymać troszkę dietę, żeby, wiesz, troszkę schudnąć. Żeby być prawie tak szybki jak Adamek, prawie tak szybki.
Jego rywal trenuje zaledwie 50 km dalej w rodzinnych Gilowicach koło Żywca. Mistrz świata wagi junior ciężkiej zna swoje atuty przed sobotnią walką.
Szybkość, lewa ręka i przepuścić, zadać cios, kontratak, to co najlepiej mi wychodzi. Cios na cios. Parę cwancyków mam, także któryś pewnie z nich wyjdzie.
Z kolei trener Gmitruk zapewnia, że znalazł już sposób na zatrzymanie Gołoty.
Szykujemy małą niespodziankę. Nie będzie to
Niespodzianka przyjemna dla przeciwnika.
nie będzie to niespodzianka, biorąc pod uwagę zbliżające się Boże Narodzenie.
Sobotnim pojedynkiem żyje cała Polska. Dla fanów boksu wytypowanie zwycięzcy jest jednak niezwykle trudne.
Na tyle jednak się znam, by zdecydowanie i bez cienia wątpliwości być pewnym zwycięstwa Gołoty, który po prostu jest, powiem krótko i jasno, bokserem wagi ciężkiej.
Kibicuję Tomkowi, bo Tomek jest zawodnikiem doświadczonym, znaczy się utytułowanym, młodszym, żądnym sukcesu. No a Andrzej w sumie przegrał wszystko, co było do przegrania.
O tym, kto ma rację, przekonamy się już w sobotę. Początek polskiej walki stulecia w łódzkiej Atlas Arenie o 19:30.